Nie, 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 nie. Start, start w tej chwili. Witajcie nasze ksenomorfy gamingu. Ksenomorf jest czuły. Witamy was w trzecim odcinku Select Start na zupełnie nowej kanapie. Ta już, ta już nie skrzypi, można na niej robić zupełnie nowe rzeczy, dlatego dzisiejszy odcinek będzie trochę inny.
Zupełnie nowa. Tak. Nie mam nic do dodania, <laughs> tak.
Tak. <laughs> Tak.
Witam was, Michu Szczepański.
I Bar Fórmaniak. Fuzja. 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 Nie, nie udało się, zmieniliśmy się w grubasa. Dobra. E, dzisiaj gramy w grę dla prawdziwych hardkorów, dla twardzieli jak ten ksenomorf. Takich, których nic nie może zabić.
Tak, jest, jest to Axiom Verge.
Przyciśnij X, przyciśnij X.
To jest bardzo trudne.
Tak. Axiom Verge.
Słuchajcie, Axiom Verge to jest, to jest tytuł, który bardzo, bardzo, bardzo mocno nawiązuje do starych, takich oldschoolowych tytułów. Głównie do Metroida, ale też można to porównać troszeczkę do Kontry, troszeczkę do Castlevanii, ale, ale głównie ten Metroid.
Tak.
Duch Metroida tu się unosi bardzo, bardzo, bardzo mocno.
No bo to ten, o ten gatunek gier tak już się zwykle określa jako taka metrowania.
Tak, i jakby...
Wiesz, wiesz co, ja przepraszam, ja tak minimalnie ściszę, dobra.
Pewnie. I co?
Tak więc?
I przykładów gier, które czerpały z, z tego typu stylistyki było całkiem sporo, ale Axiom Verge jest jak... Naprawdę, to jest duchowy spadkobierca Metroida. Tutaj czuć, ja, czuć ten taki metroidowy, ciemny, taki futurystyczny, ohydny, ci, ci obcy.
Klimat ohydny, tak, paskuda.
Axiom Verge to kolejny przykład gry, która celuje w totalną niszę. Jest, jest trudna, jest bardzo taka niedostępna dla, dla laików, a mimo to odnosi całkiem, całkiem niezły sukces. Taki paradoks.
I co ciekawe, to jest zrobione przez jednego faceta, ale to, to jest historia na za chwilę, startujemy.
Tak.
Niestety nie pokażę wam swojego na razie save'a, w którego już gram <laughs> dwadzieścia pięć godzin. E, zacznijmy grę od początku.
Wow, zrobiłeś ponad dziewięćdziesiąt procent, stary.
E, itemów i mapy dziewięćdziesiąt siedem procent, a właśnie miałem odkryć wszystko.
Nieźle. Nowa gra.
Zagramy na, na normalu.
No dobra, no ale w zasadzie czym charakteryzują się gry typu Metroid? Wstęp fabularny? Może, może streścisz szybciutko fabułę.
Tak, o, o, fabuła polega na tym, że byliśmy, byliśmy naukowcem w pewnym, w pewnym laboratorium, doszło tam, doszło tam do wypadku i Po, po, po prostu w pewnym momencie budzimy się na obcej planecie i nie do końca jeszcze pamiętamy, co się, o co się wydarzyło. Yy, troszeczkę wam zaspoilerowałem, że jest to, że jest to obca planeta, po prostu jest to inny świat, yy, pokryty takimi mackami, ohydą i dziwnymi, bardzo inteligentnymi maszynami w formie takich wielkich głów, które mogliście widzieć choćby na tej grafice na początku.
No, to tyle, ty, tyle ze wstępu, wstępu fabularnego. No i powróćmy do tego, do, do, do gier typu Metroid, Castlevania.
Start. Metroid Castlevania. Castlevania.
O co chodzi?
<laughs>
Poruszamy się po mapie, która jest, jest, jest pewnym ciągiem połączonych bloków. I przepływ między tymi blokami jest z jednej strony swobodny, ale z drugiej strony okazuje się, że czasami gdzieś nie możemy się dostać i do końca nie wiemy dlaczego. Czasami gdzieś jest za, za, za wysoko, czasami mamy jakąś przeszkodę, za, za którą widać, że jest da, dalsza... Co jest?
Klasyczny system, możesz tu wrócić, ale jak zdobędziesz odpowiednie moce.
A dokładnie. I o to chodzi. I chodzi o zdobywanie, zdobywanie tych nowych mocy. W tym przypadku akurat będą, będą to głównie ulepszenia naszej broni.
Tak, i oczywiście, i oczywiście trochę stroju bohatera, jego, ja, nawet, a nawet jego D N A. Ale słuchajcie, startujemy jako, jako Terence, ten zwykły, ten zwykły taki naukowiec, który o dziwo w tej grze nikt nie okpił postaci i nikt nie pokpił sprawy fabularnej. Jest to naprawdę dobrze rozpisane i tak zdobywamy naszą pierwszą broń. Znaczy po części jest to nasza jedyna broń, która będzie miała później bardzo dużo różnych opcji.
No stylistyka, jak widzicie, no to jest totalne wzorowanie się na ośmiu bitach, jakby no, no na maksa. <laughs>
Muzyka, muzyka jest obłędna, w ogóle jeśli lubicie takie klimaty... No, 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 pa, pa, pa. Jeśli uwielbiacie taką muzykę twardego dysku...
Totalnie muzyka osiem bit.
Tak, to jest to, co nie? Jeśli lubicie taką muzykę typu y, muzyka twar-, o, twardego dysku, jakieś takie osiem bitów, kupcie sobie soundtrack z tej, o, o, z tej gry, jest fenomenalny. Wszyscy, o, już go chyba słucham z piąty raz, no i w grze ciąg-, o, ciągle mi się nie, nie znudził. Tak nakręca atmosferę, tak nakręca klimat, to jest puf, uderzenie ośmiu bitów prosto w wasze uszy, a, a, a grafika w oczy. No, piękne, fenomenalne, no tylko się zakochać. No.
I muzyka, muzyka też jest dziełem tego jednego faceta, jakby chapeau bas.
Bloki. Tak, Thomas, Thomas, Thomas Happ.
Fac, facet to...
Wszystko, grafika, kod, muzyka.
Tak. Czy nawet Tom Happ, jak się przedstawia. W każdym razie facet...
Eee, a nie, bo w grze jest podpisany Thomas.
A proszę.
A właśnie, dlatego powiedziałem Thomas, tak, tak.
A proszę. No nieźle.
<laughs>
No w każdym razie facet to zakodował, facet y, z- zrobił tutaj grafikę i jeszcze napisał muzykę do tego. No, to jest dzieło, dzieło <laughs> kompletne jego, jednego faceta.
Eee, co ciekawe, znaczy w tej chwili, kiedy obserwujecie grę, może, może wam się to wydawać takie proste, nudne, po prostu chodzę, strzelam, jakiś mały ślimaczek gdzieś tam się kręci, ale zapewniam was, że z czasem pojawia się coraz więcej wrogów, wyzwania są coraz, są coraz potężniejsze.
Jest tu masa sekretów, ale no po prostu masa ukrytych aren, masa, masa rzeczy, które można robić, masa sprzętu, masa ulepszeń, nawet stra- strategii. Później dojdzie, od razu wam powiem, taka niesamowita opcja jak glitchowanie przeciwników i każdy jakoś wchodzi inaczej, inaczej w tej glitche, bo podejrzewamy, że po prostu trudno nam to wam będzie pokazać od razu tak szybko, ale chociaż nie, pokażemy wam później, włączymy mojego save'a i wam jeszcze to pokażemy.
Słuchajcie, w życiu udało mi się liznąć trochę game devu i powiem wam jedno. To, że jedna osoba zrobi całą grę, to jest wyczyn tytaniczny. I żyjemy w ogóle w fajnych czasach, że to jest teraz możliwe. Mamy na tyle fajne narzędzia, że jeden koleś może bez ogromnego nakładu pracy, tak jak kiedyś, zrobić sam jedną grę. Super. No i co? I za chwilę na, na pewno z, z, znajdziemy kolejną przeszkodę.
Tak. Tak, tutaj, o tutaj mamy przeszkodę, tam jest włącznik, którego no nie jesteśmy w tej stanie chwili uaktywnić w żaden sposób.
Mhm.
Yy, ale akurat mam taką wiedzę, że wiem, że za sekundę to zrobimy.
Ale Michu, masz wiedzę.
Ale moch, Jezus! Powiem ci, zgłębiałem księgi ze starego Skyrim, żeby to wszystko ogarnąć. No model rozgrywki jest taki, że no każdy już na pewno grał w taką grę.
Jasne, właśnie chciałem to powiedzieć, że jakby ta gra no nie jest rewolucyjna, no to, to na pewno nie jest rewolucja, ale jest tak pięknym i dopracowanym e, przykładem właśnie gier typu Metroid, Castlevania, no, że naprawdę w, w, wprawia to w zachwyt. Jakby ilość...
Czyścioszek gatunkowy tak zwany.
Tak, ale jest no, no przepiękny naprawdę czyścioszek gatunkowy.
O, i można nawet tak się zatrzymać w miejscu, żeby móc porządnie wycelować w niektóre rzeczy. O! Aha, przepraszam. <laughs> O, i właśnie jesteśmy w miejscu. Zazwyczaj miejsca, w które coś mają fajnego, mają takie piedestały i, nie, i często są na czerwono. I <laughs> organiczne, organiczne jajko przekuwamy i tu zdobywamy.
To jest naprawdę fajny piedestał. <laughs>
To akurat nie jest stricte taka umiejętność dla postaci, to jest nowy rodzaj strzału dla broni, który wygląda w ten sposób i to my kontrolujemy, kiedy ma eksplodować drugim naciśnięciem przycisku.
Mhm. No, czyli możemy sobie gdzieś tam trybiki połączyć, że no prawdopodobnie pozwoli nam to się dostać do wcześniej niedostępnego miejsca.
E, nie, tą broń musimy już w tej chwili przetestować. Jakby ta gra jest tak dobrze zaprojektowana, że ona już nam pokazuje ten mechanizm.
A w drugą, w drugą stronę jakby nie, nie ma, nie masz innej drogi. Musisz...
Nie, tu, tu nie ma innej drogi.
No właśnie, i to jest
Musimy się cofnąć i ta gra już nam mówi, jak masz wykorzystywać, jak masz sprawdzać w ogóle mechanizmy tych broni, tych umiejętności, czyli nie, po prostu tak.
bez żadnego tutorialu na ekranie. Po prostu musimy sobie poradzić.
To są, to jest najlepszy możliwy tutorial. Jakby najlepszy tutorial to jest tutorial, którego w ogóle nie widać.
I najlepszy...
Bardzo wam polecam, w ogóle podlinkujemy wam e, epi-, jeden z, z epizodów Extra Credits, w którym e, ekipa tłumaczy pierwszy, pierwszy level Super Mario Bros., który w ten sam sposób, bez, bez żadnego, be-, bez żadnych tekstów na ekranie, bez żadnego prowadzenia za rączkę, uczy nas, jak, jak działają mechaniki w grze. Piękna sprawa. Stop! Jeśli sobie pomyślałeś, a może później sobie obejrzę ten film, nie, kliknij go teraz i obejrzyj go teraz. On ma polskie napisy, więc nie ma, nie ma żadnej wymówki. Słuchajcie, gry obecnie jeszcze ciężko sobie radzą z uczeniem nas mechanizmów bez robienia tego tak wprost, w twarz. Bardzo często jeszcze nam mówią, wciśnij ten przycisk, żeby zrobić to. Nie, sama rozgrywka nie tłumaczy nam tych mechanizmów. Axiom Verge właśnie to robi i dlatego to jest fajne.
Dobrze, wiecie co? Przed sekundą zginąłem. Wy tego nie widzieliście, bo to miał być ten skip, ale zginąłem. O, i możecie zobaczyć, że bohater się zaskoczył, co się stało, dlaczego się odrodził. Jest to jedna z tych gier, gdzie odradzanie się postaci jest fabularnie umotywowane.
Gra jest świadoma swoich mechanizmów.
Gra jest świadoma swoich mechanizmów i jest to, jest to doskonałe. I jeszcze raz wam wspomnę o tym, że nikt nie okpił fabuły. Jest to naprawdę kawał porządnej historii. Jezu, ja już to chyba mówię po raz ósmy albo dziesiąty w tym, o, w tym materiale, ale ludzie, tu jest dobra historia, tu naprawdę jest co śledzić, tutaj są bohaterowie, tutaj są fajni bohaterowie. Serio, jakiś serial albo film, niech, niech ktoś kupi prawa, niech ktoś to zrobi, a wy po prostu zagrajcie w grę i dowiedzcie się, jaka intryga za tym wszystkim stoi. Intryga, smaczek. Fabułę poznajemy właśnie tak jak, tak jak się poznaje fabułę, czyli idziemy, są pewne, są, są różne mechaniki, rozmowy i tak dalej, ale również z notatek, które będziemy zdobywać, a nie każdą jest łatwo zdobyć. Jest wiele trudnych, ta, bardzo, bardzo takich ukrytych notatek, które dopiero nam uzupełnią niektóre wątki tego świata, czyli trzeba naprawdę zmasterować tą grę, żeby poznać w pełni fabułę. Więc coś dla poszukiwaczy dobrych historii też tu jest. Na pewno też tu jest. Drugi save, gdzie system ja jest niezmienny.
No, Jezu, ile ty masz życia.
Tak, tutaj mam naprawdę ulepszenia.
Ulepszenia, jakieś power-upy, masz jakiś kombinezon.
O, dopalacz ognia, o, jakieś dziwne macki, <laughs> jakieś...
O, <laughs> darkness is darkness!
Tak. O, jakiś teleport.
Telefon, jakiś tam teleport!
Słuchajcie, moi drodzy, nie pokazujemy wam, żeby wam zepsuć zabawę, tylko właśnie, żeby was zachęcić. Ile niesamowitych rzeczy będzie można zdobyć. E, ile, ile tu was czeka frajdy, ile jeszcze odkrywania, bo no, no, naprawdę w każdym jednym miejscu może się czaić coś, coś ciekawego, coś ukrytego.
W ogóle tu panuje cisza przy tych ciałach. Gra ma niesamowitą muzykę, ale czasami panuje cisza, akurat w takich bardzo niepokojących miejscówkach. Nie, nie zwracajcie uwagi, to tylko kolej, coraz większe stosy ciał.
Coraz większe stosy.
Boże, o Jezus! O Boże, największy stos ciał, jaki możesz zobaczyć. Ej, jak dużo, jak dużo ciał to jest? Można po nich... Tak, gra jest, gra jest ponura i, być, i raczej chyba, i chyba, chyba bardziej polecamy dla starszego gracza.
Tak, jeśli ktoś jest wrażliwy i potrafią go przygnębić niektóre...
Nawet jeśli są w ośmiu bitach.
Nawet jeśli są jakieś, jakieś dzieła kultury, nazwijmy to, no to tutaj to go bardzo przygnębi.
<laughs>
Naprawdę, ta, ta, ta gra jest mocno przygnębiająca.
Tak. Zwłaszcza, zwłaszcza jeszcze kiedy widzimy... No nie, no to już są części fabuły, nie mogę wam zdradzić. <laughs> Niczego wam nie zdradzę, nic wam nie powiem.
Ale tu jest dziwny klimat, taki gigerowato, jakiś taki organiczno, awatarowato, jakiś taki sci-fi.
Tak, on jest taki, on jest taki, on jest taki mechaniczno cielesny, taki, taki body, taki body horrorowy, taki... Wiecie, że jakbyście czuli, że jak tam oddychacie, to oddychacie takim potem istot, takim... Wszystko jest takie oślizłe. Mm, jeśli się wkręcicie w tą grę, to będzie jedna z lepszych rzeczy. Tu wam pokażę niesamowitą rzecz. Patrzcie, pamiętacie jak mówiłem o hakowaniu istot? Normalnie te kuleczki zabierają mi życie, ale kiedy je zhakuję, zabierają, zmieniają się w takie fajne, miłe kwadraciki, które unoszą mnie w górę. I tylko, i tylko tak się można wydostać z tej lokacji w istocie rzeczy.
Nieźle.
Kochacie zabijać potwory? Ja od dziecka kochałem zabijać potwory. Jeśli, słuchajcie, takie serie jak Castlevania, udało mi się przejść prawie każdą część, udało mi się przejść prawie każdą część Ghosts and Goblin, yy, Metroida trochę, o, o trochę mniej. I ostatnim, i Axiom Verge był dla mnie takim odkryciem tego, tego gatunku na nowo. Bawiłem się świetnie, bawiłem się genialnie! To, to po prostu trzeba grać. I pierwszy raz ta fabuła nie jest jak dla dzieci. Ostatnim razem tak dobrze bawiłem się przy Castlevania Aria of Sorrow, która, Jezu, jak ja uwielbiam to Castlevania. To jest jedna z lepszych Castlevania, ale nie każdy się ze mną zgadza. Mm, dobra, dobra, już wracamy. O, mogliśmy wrócić przez to, było śmiesznie. Ale dobra. I tak jak mówiliśmy, znaczy widzieliście już działanie tej mocy, ale proszę, miejsce wcześniej niedostępne. O, przepraszam. Miejsce wcześniej niedostępne staje przed nami otworem.
I ta właśnie, to co się przed mną wydarzyło, to jest kwintesencja, esencja tego typu gier.
Esencja tego gatunku, tego...
Właśnie o to chodzi. Dostaliśmy się w niedostępne wcześniej miejsce.
O, tam już też widzicie, że gra już nas kusi, że tam leży coś fajnego, ale jak się do tego dostać?
No właśnie, jak się tam dostać?
E, nie będę nic mówił, ale te cegły się troszeczkę różnią od innych cegieł i tak czuję, że coś, coś można z nimi zrobić.
Coś można z nimi zrobić, ale jeszcze nie wiemy co.
W tej chwili nie. Krab. Znaczy, skorka jakaś taka...
Ale straszny w ogóle co za dźwięk.
No taki... No jest okropny, no to co, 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 co można dużo mówić? Potwór.
Oczywiście jaja są rozrzucone wszędzie i jest to nasz system save'ów. Ale będziemy tutaj save'ować. No i boss.
No bossa trzeba pokazać, no to jest jeden z kluczowych elementów.
Tak. Jest rozmowa z bossem. W ogóle zwróćcie na nią uwagę. Zwróćcie uwagę na rozmowę z bossem.
Demon.
Demon. <laughs> Bohater się zachowuje dokładnie tak, jak powinien. Moim zdaniem to jest akurat dobre. I powiem tylko tyle. Jeśli tak króciutka rozmowa z bossem już was nie zachęciła, żeby poznać y, tę fabułę, dlaczego on to mówi, kim jest osoba, o której mówi i tak dalej, i tak dalej, no to w ogóle czym jest?
W ogóle co to jest? Nie wiem, co to jest?
No to jeśli wasz, no, no to jeśli wasza ciekawość tutaj nie, nie zadziałała, to już wam nie pomogę, ale jest paskudny, to jest faktyczne.
Jezu, ale ty jesteś ohydny koleś, jakby... On, on ma tam chyba twarz w środku, w tym takim...
Tak, tam jest twarz, widziałeś, to było, to było na tym jej...
Jezu, strzela do ciebie z tego odwłoko, żądło czegoś, jakiego...
Spokojnie, tu są jeszcze gorsze rzeczy się będą działy w tej grze, są jeszcze paskudniejsze, wielkie mątwy, me- mechaniczne osy, zobaczycie wszystko, jakby...
I może, może w tym dynamicznym, trudnym momencie zakończymy sobie. Słuchajcie, to jest, to jest właśnie Axiom Verge. Jest, jest mrocznie, jest bardzo trudno, czyściosze gatunkowy powrót do korzeni.
I pamiętajcie, poza głupim takim strzelaniem i bieganiem, co dla niektórych jest naprawdę solidna fa- fabuła, ze zwrotami akcji, z dobrze rozbudowanymi bohaterami, tylko, tylko dajcie szansę grze.
To jest naprawdę dobra gra.
Tak.
Polecamy. I tyle. Słuchajcie, żegnają się z wami Wojownicy Kultury, czyli Michu Szczepański, bardzo zajęty.
Który jest bardzo zajęty i bardzo... <laughs>
W ogóle, wow, Michu, dajesz radę, to jest całkiem spoko.
Tak, z połową tego małego życia.
I co, słuchajcie, subskrybujcie, tam wiecie, co, co się robi na YouTubie, to tam wszyscy to wiedzą. Będziemy... By...
Subskrybujcie nasz kanał. Czekajcie, bo może jeszcze zaraz załatwimy.
Słuchajcie, będziemy mieli nowe materiały, jak nie chcecie ich przegapić, to koniecznie subskrybujcie. E, nowe formaty wejdą, także...
Jest! Pokonany!
Wow, nieźle!
Pokonałem go!
Ale idealne zakończenie materiału, no perfekcja, dziękuję bardzo.
A, a to jest, a to jest życie, które po nim zostało. Dziękuję. Pyszotka. I zobaczmy, co jest naszą nagrodą. Naszą nagrodą jest jakaś nowa rzecz. Proszę Państwa, jest to...
Co to jest?
Jest to wiertło, które
Jest to wiertło. No i znowu, i zaś, i nie, nie możemy się w żaden sposób, nie ma opcji, żeby wrócić.
nie można, nie można wrócić. Znowu gra nam pokazuje. Zniszcz cegły, a dostaniesz się. Pamiętacie wcześniejszy etap z cegłami?
I oczywiście wcześniej też były cegły, już łączymy trybiki, a już tam chcemy odkrywać i tak dalej.
Tam też już wiemy, gdzie mamy iść. Myślmy. I nie pokażę wam.
To jest to. Dobra, Axiom Verge, kończymy.
Tak, tak.
Jakby jest, jest.
Subskrybujcie nasz kanał. Cześć, trzymajcie się, na razie. Nie pokażę wam, co jest za tymi drzwiami, spadajcie. <laughs>